Dziś miał być ostatni film o serialu 19+, no ale potem co pisaliście w komentarzach i nie tylko, postanowiłem się przemęczyć i robić do końca o nim filmy oraz powolutku zaczynać nagrywać o piłce. Nie wiem jeszcze, jak to dokładnie będzie wyglądać, aczkolwiek mogę gwarantować poziom. Tamten film pomógł mi się oczyścić, bo długo sobie to dusiłem, aż za długo. Nie ukrywam, chcę robić dla was ciekawe treści, a niestety 19+ tego nie gwarantuje i wyszło jak wyszło. A teraz przechodzimy do właściwej treści tego odcinka. Zuza zauważa, że Konrad od kilku dni zaczął się bardzo interesować Mileną, jego nową znajomą. Dziewczynie strasznie się to nie podoba. Nawet czuje się o niego zazdrosna, ponieważ nie poświęca jej i Franiowi tyle czasu co zwykle. Nie dość tego, to ciągle słyszy, jaka ta Milena jest fajna, a jaka piękna. Jurewicz musi to ukrócić, bo formalnie nie wytrzyma ani jednego dnia dłużej. Wpada na pomysł, aby zniechęcić go do dziewczyny. Swój plan wciela w życie. Jednak jak go szybko wymyśliła, tak szybko poległa. Chłopak ma już dość, że jego była dziewczyna wtrąca się w jego życie, jakby nadal byli razem lub chciała być jego matką. Zwierza się ze swoich problemów Rafałowi, który zresztą ma taką samą sytuację jak on. Panowie mają podziurki w nosie zachowania swoich byłych. Razem postanawiają zagrać taką samą kartą jak one. Mają nadzieję, że coś do nich dojdzie i przestaną wtrącać swoje trzy grosze. Wybaczcie, ale nie skomentuję stricte tego wątku, bo musiałbym w tym miejscu użyć niecenzuralnych słów. A po co mam to robić? Aczkolwiek znów będę marudzić, ale u mnie to standard. Nie wiem, czy zauważyliście, natomiast w tym sezonie jest duża powtarzalność wątków, wręcz a za duża. Przykład: krzywda tej z Diddla pogania prawie krzywdą Iwony, zazdrość Kaśki poganiana jest zazdrością Zuzy i tak dalej, i tak dalej. Co jest z nimi nie tak, że w taki sposób muszą kończyć ten serial? Bo serio tego nie kumam. Najpierw Kaśka jest zazdrosna o Rafała, teraz Zuza o Konrada. Serio ma być to ciekawe? Kogoś ma to przyciągnąć do oglądania? Mnie to osobiście bardziej odpycha niż ciekawi. Ileż można oglądać? Jedno i to samo, tylko z innymi bohaterami. Oni serio już nie mają pomysłów na ten serial i robią wszystko na jedno kopyto, byleby zbyć. Jestem ciekawy, co dalej będzie się dziać, aż wprost nie mogę się doczekać. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz zazdrość, a przypnę ci serduszko i podyskutujmy o tym w komentarzu. Z kim Zuza powinna być? Z Adrianem czy może z Konradem?